Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale portalu WavePC, na kanale serwisu WavePC i lecimy z kolejnym dniem z życia serwisanta. Najpierw jednak muszę ogarnąć to, co było rozgrzebane, poskręcać to, co jest zrobione, to, co zaczęte, ale czekamy na przykład za częściami, jak chociażby ta stacjonarka tutaj, gdzie tam karta graficzna poleciała na reklamację. No to poskładać, pochować i dopiero będzie można brać się za nowe rzeczy. Powiedzmy sobie, że jest w miarę ogarnięte, na tyle, że możemy ruszać z kolejnymi naprawami. Serwis to, moi drodzy, nie tylko skomplikowane naprawy płyt głównych, ale również rzeczy standardowe, taką jaka, jaką teraz się zajmiemy, czyli w tym przypadku jest to wymiana matrycy. Matryca z laptopa Lenovo, tutaj jest połowa matrycy uszkodzona, diagnozą zajęliśmy się wcześniej, tak żebyśmy mogli zamówić nową matrycę. Więc teraz nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu przełożyć matrycę, sprawdzić, czy działa i komputer gotowy. Zamawiając matrycę, kierujcie się przede wszystkim oznaczeniem producenta, ale także sprawdzajcie, czy mocowania są identyczne w tych samych miejscach. Sprawdzajcie również konektor z tyłu, czy jest w tym samym miejscu, no sorry za odbicia, czy jest w tym samym miejscu i czy to jest ta sama wielkość, to jest trzynaście, trzydzieści, sorry, czy czterdzieści pin. Natomiast to, czy matryca jest błyszcząca, czy matowa, to już nie ma takiego znaczenia i klientka w tym momencie chciała matrycę właśnie matową. Zobaczcie, jaka jest różnica w odbijaniu światła. Na matrycy matowej po prostu w terenie się lepiej pracuje.
Matryca już jest de facto wymieniona, pora więc sprawdzić, czy działa. Wiem, że jest trochę ciemniej, bo też dodatkowe światło wyłączyłem, ale tyle wystarczy, że mnie widzicie. Nie wiem, na ile bateria jest naładowana, na ile on trzyma na baterii, więc podłączymy sobie go normalnie pod zasilacz. Ja w zasadzie tutaj żadnych problemów się nie spodziewam. No i tak też jest w rzeczywistości. Obraz jest wyświetlany prawidłowo, czego nie było na poprzedniej matrycy. Teraz jeszcze ewentualnie, wiadomo, trzeba ramkę założyć, zobaczyć, czy nie ma nowa matryca jakichś bad pikseli. Tu widzę, jakiś fafołek się delikatnie gdzieś tam dostał, może przez przypadek po prostu ręką kliknąłem. Tutaj prawdopodobnie dokładnie hasło jest, nie wiem, czy zostało, ale mnie to akurat nie interesuje, bo do sprawdzenia nie jest mi to do niczego potrzebne, więc zostaje tylko i wyłącznie założenie ramki. Ramka jest tylko i wyłącznie na plastikowe zatrzaski, ona tutaj nie jest w żaden sposób przykręcana. Całość została już skręcona, więc będzie można ją też normalnie i bezpiecznie zamykać. Jak widzieliście też pewnie sprytnie dokręciłem, sprawdziłem dokręcenie wszystkich pinów. Oczywiście ramkę należy dobrze tutaj docisnąć, żeby nic nie odstawało. Wygląda na to, że jest ok, nigdzie już nic nie odstaje. Jeszcze dół raz. Ona jest troszeczkę popalcowana, komputer w ogóle przyda się go troszeczkę jeszcze wyczyścić. Natomiast normalnie możemy korzystać. Jedna rzecz zrobiona. Zwykła, standardowa naprawa w serwisie, no w tym momencie polegająca po prostu na wymianie matrycy. W momencie, kiedy poszczególne pozostałe komputery się testują, ja biorę się za następny. Jest to laptop na kadłubku Clevo, model P sześćset pięćdziesiąt H P. Przecieki w grach, możliwe, że komputer się grzeje, dlatego zaczniemy od sprawdzenia temperatur, wyczyszczenia i zobaczymy, jaki da to efekt. Zobaczcie sami, co tu się dzieje. Komputer jest w zasadzie nieobciążany, a wentylatory momentalnie wchodzą na obroty i temperatura przekracza momentami i osiemdziesiąt stopni. No, aż strach się bać, co będzie, jak włączymy jakiekolwiek obciążenie. Podejrzewam, że efekt będzie natychmiastowy. Dokładnie tak. Moment, ledwo co test i już mamy, zobaczcie, krytyczną praktycznie, yy, praktycznie temperaturę dziewięćdziesiąt dziewięć stopni. Tu absolutnie nie ma co tego obciążać, bo tu nie ma co więcej sprawdzać, trzeba go po prostu wyczyścić. Komputer nigdy nie był czyszczony, bo jeszcze nawet plomba jest niezerwana. No i jak to mówią, pokaż kotku, co masz w środku. No, skup się, skup się, skup się, skup się, skup się, skup się. O.
No. Ewidentnie potrzebne czyszczenie. No ja jestem ciekawy, czy jesteście tak samo jak ja ciekawi, co jest w środku. Na razie jeszcze nie ruszałem w ogóle kompresorem całości. Dokręciłem zawiasy, te, do których miałem dostęp. Tu trzeba te folię zdjąć, żeby odpiąć zasilanie. Wentylator, one same praktycznie odpadają. To jest zasilanie wentylatorów bodajże. Więc to sobie odepniemy. Ok. One są tu sklejone. O Jezusie Nazarejski. Wszyscy święci. Pani pewnie ma zwierzę w domu. Tak mi się mocno coś zdaje. Tu jeszcze mamy matrycy, nie muszę odpinać, zostaw się. Ale tutaj mamy podpięcie kolejnego, trzeciego wentylatora. Zobaczcie to. Nie wiem, co to za rasa kota, ale wydaje mi się, że to kot. W sensie dosłownym kot. Taki biegający i przeszkadzający. Jak to koty. Jestem team pies. Sporo tego tutaj jest. Tak na zewnątrz, więc podejrzewam, że w środku niewiele lepiej. To mi nie powinno przeszkadzać, ale wiecie co, tą matrycę chyba jednak odepnę. Ona troszeczkę mi tu będzie przeszkadzała. No, troszkę jest ubrudzone. E, moment. Nie ten wkrętak. A myślę, że wyczyścimy komputer i będzie ok. Natomiast chyba nam troszkę zejdzie nad tym. Nie będę was męczył, bo czyszczeń komputerów to już widzieliście więcej niż ustawa przewiduje. Chociaż nie, poczekamy może chwilę. Aż do zdjęcia chociaż tych wentylatorów. Muszę ostrożnie oddychać, bo to wszystko stąd tu spada. No dobra, słuchajcie, ro- robimy to. Zdejmujemy wentylatory. O matko jedyna. No nie, ja nie wiem, czy tutaj trzeba komentować w jakikolwiek sposób. O Jezusie Nazarejski, wszyscy święci. Zobaczcie to, jaka poducha. To, tylko to było w jednym wentylatorze. Tu oczywiście mamy całą resztę, ale to będzie trzeba zeskrobać.
No to nie mogło działać. Nie mogło być bez spadków F P S. To wychodzi razem. Z tego co widzę. Więc musimy to razem odkręcić. Dam tutaj. No dalej, nie uciekaj mi. Gdzieś mi ta jedna śrubka uciekła, ale zaraz powinienem ją znaleźć. O, jest. O, w ogóle nie było przyklejone, powiem wam szczerze. O, pasta też jest mega, mega sucha. E, tutaj trzeba rozkręcić wentylator. Do tego muszę użyć inne bity. Innego bita. Mniejszy. No jak wygląda reszta, no to widzicie. Tutaj też będziemy to zdejmowali, ale najpierw się pozbędę tego jednego elementu. No i nie uciekaj mi. Bo tutaj pewnie też będzie kożuszek. Czy tu jest jeszcze śrubka gdzieś? Pod tą... Nie, tu już nie ma śrubki. Chyba wszystkie śrubki już usunąłem. O. No zobaczmy teraz jeszcze tutaj ten element. Nieźle, nie? Kto by pomyślał, czy to może być z jednego komputera. No dobra. To lecimy z czyszczeniem. Trochę hałasu będzie, więc kończymy na moment nagrywanie. No okej, słuchajcie, uruchomiony komputer. sześćdziesiąt stopni w tej chwili pokazuje na procesorze. Włączymy sobie tego O C C T i zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że jeszcze ciepłowody nie są uszkodzone. No, wygląda na to, że będzie ok, bo różnica w porównaniu do tego, co była, jest kolosalna. Tam dosłownie, zresztą sami widzieliście, sekundy po włączeniu O C C T temperatura już szybowała dziewięćdziesiąt dziewięć stopni. W tej chwili raz, że działa dużo szyb-, dużo ciszej, nie wiem, czy jest to słyszalne tym mikrofonem, no to te temperatury dopiero za chwilę przekroczą dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt stopni. Jak będą trochę ponad osiemdziesiąt, wciąż jest ok.
Więc wydaje się, czy jestem niemalże pewny, że problem jest rozwiązany. Komputer się po prostu przegrzewał. Na mnie czeka oczywiście sprzątanie, bo <laughs> sporo tego tu jeszcze zostało. Tamten komputer skończono, ogarnięty całkowicie. Jest trochę po trzynastej niedługo, więc pora na przerwę dla mnie obiadową, bo już się powoli głodny robię, ale zanim to nastąpi, to bierzemy się za kolejny laptop, bo tutaj za bardzo czekać nie można. To jest Asus, który został zalany, został zalany na klawiaturę dwa dni temu. Co gorsza, był uruchamiany. Ale też dzięki temu wiem, że może tragedii nie będzie. Nie wiem, czym to było zalane. Akurat klient przyszedł po odbiór komputera, więc musiałem przerwać. Nie pamiętam dokładnie, na czym skończyłem. Lecimy sobie w każdym razie z zalanym Asusem. Prawdopodobnie tylko klawiatura do wymiany na klawiaturę był wylany, więc sobie go rozkręcimy, żeby przez przypadek nic w razie czego nie wyleciało. To klawiaturę zostawiam bezpośrednio, że tak powiem, na blacie, czyli tu jest komputer otwarty. Jeżeli wylałoby się Wam coś na klawiaturę, to róbcie dokładnie tak samo, bo jak pocieknie na klawiaturę coś, to matko jedyna. E, więc tak, jak chodzi o ten komputer, to widzę, że brakuje nóżek. E, obudowa jest troszeczkę uszkodzona, bo to już widziałem przy przyjmowaniu. Natomiast śrubki wydaje się, że są wszystkie. Nie w tą stronę, dobra. No, będzie trzeba jednak ręcznie, bo są za wąskie dziury. Pamiętajcie też, żeby nie podłączać baterii. On przyszedł, sorry kamerka, z podłączoną baterią. Tak nie powinno być, bo może dojść do uszkodzeń. Miejmy nadzieję, że tutaj jednak za dużo tego nie było. Jest jeszcze karta zostawiona jakaś pamięci. Adapter, czegoś takiego to nie chcemy. O, dalej, wyłaź. No dalej, skubany. Czasami tak to paskudztwo siedzi. Matko jedyna, to jest całe klejące. To chyba wygląda na to, że to się dostało nie tylko... Mm, ale masakra. Na klawiaturę, ale też właśnie od dołu. Bo tu się nam wszystko klei.
Musiało to być coś słodkiego. E, tutaj widać jeszcze, nie wiem, czy będzie to widać z tej perspektywy właśnie, jak jest wszystko klejące. Tu na dysk trochę nam skapnęło, więc trzeba komputer zawsze po zalaniu cały rozebrać. Zobaczcie, właśnie tutaj widać ślady, tutaj widać ślady i dlatego tak ciężko to schodziło, bo tutaj też jest to wszystko klejące, coś niestety słodkiego. Lecimy więc z dalszym demontażem. Zajmiemy się teraz troszeczkę ciekawszą częścią, czyli właśnie klawiaturą, bo tu faktycznie wszystko się klei. Klawiatura wyszła bez problemu. Ona, jak widać, tu jest bardzo dobrze zabezpieczona, więc jak na klawiaturę się wylało, to zdecydowana większość faktycznie została e, zatrzymana. Ale widzę, że nie tylko na klawiaturę poszło. Zobaczcie, widzicie tą plamę? To jest jeszcze świeże, mokre i klejące. Właśnie dlatego bezwzględnie po zalaniu należy komputer oddać do czyszczenia, nawet jak go włączycie, czego nie powinniście robić, i on działa, bo mogą być uszkodzenia niewidoczne dla Was, a gdyby to poszło dalej na płytę, no to mamy wtedy naprawę naprawdę drogą, czasochłonną, a czasami całkowicie nieopłacalną. Tu jest jeszcze mokre.
Ja już, słuchajcie, komputer mam cały rozkręcony. Na płytę główną na pierwszy rzut oka nie widać, żeby się cokolwiek dostało, natomiast no, trzeba przede wszystkim ją wyczyścić, bo też komputer jest dość zakurzony. Sprawdzimy sobie baterię i pod mikroskopem zobaczymy, czy faktycznie wszystko jest ok. Ja za chwilę zamówię dosłownie klawiaturę, bo klawiatura faktycznie do niczego już się praktycznie nie nadaje i nawet jej czyszczenie w, my- w myjce ultradźwiękowej nie ma sensu. Tym bardziej, że nowa ta klawiatura kosztuje około czterdzieści złotych plus wysyłka. Potem krótka przerwa, jakiś obiad. Po obiadku już tak dla czystej przyjemności kolejny Ryzen do naprawy trzy sześćset. No a potem coś, czego akurat <laughs> szczerze mówiąc nie lubię i to bardzo, czyli odpisywanie na maile. Strasznie mnie to męczy, wolę właśnie grzebać bezpośrednio ze sprzętem, no ale to też jest część pracy, którą trzeba po prostu robić, którą trzeba wykonać. Jak to ogarnę, no to mam nadzieję, że chociaż dwa komputery uda mi się jeszcze ruszyć, no bo tego z uwagi na brak klawiatury dzisiaj nie skończę. Gdyby klawiatura była, nie było żadnych zalań na płycie, pewnie dzisiaj byłby skończony. Moi drodzy, dość długi film. W zasadzie z urywkami nagrałem wam prawie połowę dnia, no prawie dobrą połowę, bo już czternasta dochodzi. Mam nadzieję, że taka forma również wam się podoba i was nie zanudziła. Ode mnie to by było na tyle. Ja dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, trzymajcie się.